Wiosenne ciepło pozwala na zwiększenie tempa przebudowy nadwiślańskich bulwarów. Tak wyglądają z lotu ptaka od strony rzeki. Wiele się tu dzieje. Roboty ziemne i ziemno-rzeczne. Zupełnie nowe konstrukcje przystani już prawie gotowe do betonowania. To nowe ściany oporowe przy otwartym na obydwie strony przejściu pod Wisłostradą. I przygotowane do robót tynkarskich samo przejście. Tak pogłębiana jest rzeka przy brzegu. A to kolejna barka, która przywiozła faszynę. Wiklina łączona w tak zwane kiszki, a następnie w dywan mocowany później na dnie przy nadbrzeżu, jest wciąż najlepszym materiałem chroniącym dno statków przed uszkodzeniem. To już spory kawał tego dywanu. Części ścian należy przywrócić dawną świetność. Zmorą jest tu graffiti. Setki metrów piaskowca zamalowanych i podniszczonych. Jest tu jeszcze sporo pracy. Ale postępy widać na całym odcinku.